Wieków licznych mroczne szlaki, rozsiewasz wonność Twoich cnót, prowadzisz dziewic wdów orszaki i w mężach ducha wzniecasz cud. Matczynym sercom jesteś wzór i łzy ich ścierasz, koisz ból. O święta, o święta Jadwigo. Odczuwasz dusz zbolałych jęki, rozumiesz tylu istnień płacz i widzisz, ile tu dręki zalega biedny ludzki świat. Więc spojrzyj w niespokojną toń i racz pomocną podać dłoń. O święta, o święta Jadwigo. Od wieków zawsześ królowała, w Trzebnickim grodzie tylu łask całemu światu pokazałaś, jak jasno lśni Twej cnoty blask. Więc raczy go nam rzucić pęk, pomocnych róż i stłumić jęk. O święta, o święta Jadwigo. Boże, otwórz nam usta na chwałę spraw Twoich, w których jesteś cudowny zawsze w sługach swoich. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i ginie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Słowo po całym świecie zabrzmi okrzykami, Księżnę świętą Jadwigę ogłoś pochwałami.
O narodu godnością wielce jest sławiana i z różnymi dworami książąt spokrewniona. Już od samej młodości cnotami jaśniała i doskonałościami swymi przyświecała. W całym swym ziemskim życiu cnót zwierciadłem była, pobożny przykład siebie wszystkim zostawiła. O księżno, wzorem Twojej świątobliwości, ukaż nam drogę doskonałości. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Śląskiemu za mąż dana była Henrykowi, piastowskiemu książęciu, wielkiemu wodzowi. A gdy siedmioro dzieci światu urodziła, ku innym celom wówczas swe oczy zwróciła, małżonka nakłoniła do wstrzemięźliwości, z nim śluby uczyniła do zgonnej czystości, w których przez lat trzydzieści ustawicznie trwała anielskiej niewinności. Święta Jadwigo, prosimy Ciebie, módl się za nami, byśmy byli w niebie. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju.
Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak było na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Święta Jadwiga chociaż wielką księżną była, na wysokim godności stopniu zostawiła. Cicha, pokorna i skromna ukazała wzory pogardy tego świata. Wrzody chorych i ręce, ubogich i nogi, i sióstr trzebnickich usty, i ławki i progi, i gdziekolwiek kapłańska noga kiedy stała, pokorna księżna takie miejsca całowała. Pan kieruje pokornych ku sprawiedliwości, a cichych poucza o swoich drogach. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Na twardym łożu zawsze ciało umartwiało i snu i mięsnych potraw sobie odmawiało. Najczęściej boso w zimie po śniegu chodziła, najokrutniejszą chłostą plecy swe raniła. Zgrzebną włosiennicą ciało przykrywała i grubym pasem boki często krępowała.
Gardząc wszelkimi trunkami, czystą wodę piła, która na oczach wielu w wino się zmieniła. Służmy Panu w pobożności i umartwieniu po wszystkie dni nasze. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. Na dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie, za towarzyszkę miał cnotę cierpliwości i z ochotą znosiła wszelkie przeciwności. Wybrała ciężką drogę, krzyżami znaczoną, najlepszą była matką i przykładną żoną. Będąc posłuszną Bogu, z wszystkim się zgadzała, śmierć dzieci jak i męża dzielnie przeżywała. Gniew jej niewieścim sercu nigdy nie przebywa, lecz każdy biedny człowiek dobroć tam zdobywa. Sprawa, byśmy uczyli się cierpliwości i zawsze zgadzali się z wolą naszego Ojca. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie.
Rozmowa z Bogiem zawsze serce rozgrzewała, jasność bijąca z twarzy ducha olśniewała. Dnie przedłużając w nocy, noce wiążąc dniami, zbliżała się do Boga swymi modlitwami. Mękę Pana naszego niezwykle ceniła, tak z krzyża Zbawiciela świętość się zrodziła, a Chrystus swym miłosierdziem księżnej się objawił i z tronu swojej męki jej pobłogosławił. Rozgrzej nasze serca, niech modlitwie nie ustają, a miłosierdzie Boże zawsze wychwalają. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i je. Niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Przez żywą wiarę i miłość Pana Boga czciła, czyniąc zaś dobro ziemskie, bliźniemu służyła. A na ziemi trzebnickiej klasztor zbudowała, aby tu zawsze kwitła Chrystusowa chwała. Chorzy więźniowie bezdomni, którzy się zjawiali, ratunku i pomocy od niej doznawali. Matką była dla ubogich i cuda czyniła, a dwom nawet skazańcom. Błogosławiony człowiek, który myśli o biednym. Pan go ocali w dniu nieszczęścia. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu.
A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam na ratunek, Boże dobrotliwy, przez zasługi Jadwigi bądź nam miłościwy. Chwała Ojcu i Synowi Jego przedwiecznemu i równemu im w bóstwie Duchowi Świętemu, jak była na początku i zawsze i nie, niech Bóg w Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Dar proroctwa od Boga także otrzymała, wszystko też się spełniło, co przepowiedziała, a oświecona duchem Najświętszej światłości wiedziała, kiedy Bóg ją przyjmie do wieczności. Święci z nieba na ziemię z poselstwem przybyli, wreszcie ziemskiej pielgrzymki koniec oznajmili. Jadwigę księżną Śląska Chrystus wziął do siebie. Służebnica Twoja, Panie, cieszy się pośród zbawionych. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Z pokłonem Jezu Chryste ofiaruję Tobie te godzinki ku większej czci Twej i ozdobie. O, przyjmij je łaskawie. Odpuść nasze złości, byśmy na wzór Jadwigi zawsze Ci służyli i z nią, i ze świętymi. Jadwigo, naucz nas pod krzyżem Pana stać i przyjąć Jego moc. Jadwigo, naucz nas i przyjąć Jego moc.
Jadwigo, naucz nas.